Ja mówię o tym, jak tutaj niech powiedzą dyrektorzy Z I M u, kiedy decyzja, kiedy decyzja zapadła, gdzie jest pan?
To znaczy ja potwierdzę te słowa, że rzeczywiście wy, wy, e, był
Tu jesteśmy.
Panie prezydencie.
już doceniony i to nie jest, pan prezydent ma rację, jeden konkretny.
Kiedy decyzja, ale sekundę. Kiedy decyzja, kiedy decyzja, jeden projekt został już zadecydowany do już konkretnych rozwiązań technicznych i inżynierskich, tak? Przedtem były rozwiązania środowiskowe, różne analizy, natomiast prezydent Opaliński tak wtedy urzędował i on podjął taką decyzję, może na wniosek Z I M u, a może miał własne jakieś pomysły i decyzje, nie konsultował tego z radnymi. Radni też nie pytali, co się dzieje z tymi pieniędzmi, które przyznali, jakie decyzje zapadły, tak? Nikogo to wtedy nie interesowało, niestety, tak? Wtedy wszyscy się koncentrowali na akwaparku, z efektem jaki jest, to wiemy, ale ja dzisiaj Państwu, mając odwagę rozmawiać z Wami, spotykać się, pokazywać to, co jest, mówię o historii i o tym, że pewne, wszystko jest możliwe, bo wszystko będzie zależne od tego, jak, jakie decyzje Rada Miasta podejmie, finansowe przede wszystkim, w jakim kierunku to pójdzie. Ja muszę tylko powiedzieć tak, że decyzja o zmianie charakteru tej drogi, przesunięciu jej gdziekolwiek indziej, spowoduje, że ona z tego systemu układu dróg o znaczeniu regionalnym, czy łączącym, jakby umownie nazwaliśmy to ringiem, etap czwarty, piąty, szósty, bo to ma potem się rozwijać w kierunku Redzikowa i potem przez Siemianice do Borcharta i zamknąć się w tym węźle, który jest obecnie kończony przy mniej więcej na wysokości fabryki domów we Włynkówku, to to znaczenie tego układu dawałoby szansę pozyskania środków. Jeśli, bo w nowym okresie programowania, tu pani jest dobrze zorientowana, możliwe jest dofinansowanie tylko dróg o znaczeniu regionalnym. Regionalnym, czyli wojewódzkim, tak to się nazywa w domyśle. Więc jeśli ta droga miałaby standard taki, który predestynuje ją do tego, że ona może się stać drogą wojewódzką w przyszłości, to wtedy środki na to unijne by były. Miasto by musiało wydać piętnaście procent. Ale jeśli ta droga zmieni swój charakter na drogę lokalną, osiedlową, gminną, to pozyskanie środków na tak duże przedsięwzięcie, czy nawet etapowe i tak dalej, jest niemal zerowe, czyli my nigdy takiej drogi nie zrealizujemy. Można się na to zdecydować. Rada, Rada zdecyduje. Rada zdecyduje. Nieszczęściem jest to, że lasy państwowe...
Unia stoi papierem, tak samo jak Polska stoi papierem, tak? Po każdych spotkaniach powinny być jakieś sprawozdania. trzydziestego marca odbyło się spotkanie konsultacyjne. siódmego kwietnia napisałam, że proszę o wgląd do tego spotkania, bo jestem ciekawa, czy jest tam zapisane konkretne zdanie, że mieszkańcy tych terenów się na to nie zgadzają. Do dnia dzisiejszego nie otrzymałam żadnej odpowiedzi.
Ponieważ planowaliśmy spotkanie, żeby jeszcze z Państwem porozmawiać. Ja byłem też spotkania...
Nie, ja mówię odnośnie tamtego
Pisemnie.
Tak.
spotkania. Tamto spotkanie było trzydziestego marca.
Protokół przed, przedstawimy Państwu.
Ponieważ w międzyczasie miałem kilka jeszcze spotkań, których chciałem, bo pewne deklaracje też padły ze strony, może wycofał się pan projektant, który liczyłem na to, że nam pewne dane da. Pan projektant stanął na stanowisku, że chce dodatkowe wynagrodzenia za te dane i rozjechaliśmy troszeczkę z panem projektantem. Było to w tym kierunku czy nie, to radni zdecydują. Mają prawo też wprowadzić zmianę miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, złożyć takie wnioski. My jesteśmy władzą wykonawczą, która ma tyle innych rzeczy do zrobienia dzisiaj, że wcale nie będzie na ten moment zabiegać, żeby w pierwszej kolejności akurat tą drogę robić, bo mamy tyle spraw do zrobienia w tej kadencji. Więc mamy dużo do przedyskutowania z państwem radnymi. Mogą się wypowiadać, ale naprawdę będzie to na najbliższej komisji do spraw ringu. Tutaj pan Dobkowski zaproponował piętnastego, że będziemy o tym też rozmawiać.
O dwunastej piątek będzie podkomisja.
Też będziemy rozmawiać na ten temat.
Chyba radny będziemy rozpatrywać i nie, i nie słowa, a dokumenty.
A teraz
Także zobaczymy.
Póki to jest na papierze, to kosztowało tylko czterysta sześćdziesiąt tysięcy.
Czy, czy panowie radni mają świadomość, będą mieli świadomość, jak tu wygląda? Pan przyszedł, bardzo się cieszymy, że pan tutaj przy, przyszedł do
To
Ale my poinformowaliśmy radnych o tym, jak to
nas.
nie, nie, może inaczej.
wygląda.
Ja bym prosił panią Żołądek albo męża i może pana Stułę, bo ich znam i, i oni do mnie się zwracali, ewentualnie na komisję, no to weźmiecie.
Oczywiście, że weźmiemy udział.
No, no,
Jeszcze chciałabym zabrać kilka słów.
Ponoć ośmiometrowy nasyp ma być zrobiony.
tam niewiele osób się zmieści, bo sala sto siedemnaście,
Ale
Nie będzie, no ale to przekroję, pokażemy zaraz.
ale, ale myślę, że wy dwoje powinniście być.
kiedy?
Chciałabym zabrać jeszcze kilka słów odnośnie kwestii merytorycznej tego, jak
Od piątek, pojutrze, piątek o dwunastej, samo południe.
Będziemy, panie. Będziemy.
Dobra.
odnośnie tego, jak jest Natomiast kwestia jest tego, aby rozważyć, jakie plany są dokładnie tego ringu etapu, etapu czwartego.
Teraz.
Wiemy, że kwestią sporną pomiędzy mieszkańcami a miastem jest etap czwarty, powiedzmy od ulicy początku Leśnej do ulicy Hubalczyków.
Nie, od razu jeszcze wcześniej.
Należy rozważyć to w tych kategoriach, że Urząd Gminy wybudował drogę za dziesięć milionów złotych, z której można korzystać.
Przez park też bez sensu tutaj leci. To są takie
Jest tutaj droga, aby...
Rzeczowego wycofa te czterysta
Czyli Jarosławiecką można jechać.
Tak,
tysięcy, to jest
Tam jest
ale państwo
oczywiste dla mnie.
dwieście metrów.
A jeżeli jest taka potrzebna, to niech będzie
wnioskowali od początku, Urząd Miasta, no, no nie pan, bo pan
No nie
taka jak w
tutaj jako
ja.
Hubalczyku.
wiceprezydentem. Miasto cały czas wnioskowało i tak ten projekt się nazywał, połączenie drogi krajowej z drogi wojewódzką.
Nie, czteropasmowa nie będzie. Proszę państwa, wszystko jest możliwe.
I teraz myślę, że mieszkańcom...
Proszę to mówić do radnych, bo ja to wszystko wiem. Ja to wszystko wiem. Nie musi mi pani...
A ja bym jako radny chciałbym pana prezydenta zapytać.
Państwo radni zdecydują, niech się posłuchają, bo to można na komisji opowiedzieć.
Mogę zapytać? Panie prezydencie, Ale
Ja też chciałem rozmawiać o tym, bo, bo, bo dzisiaj
Ale bardzo, nie,
ja,
oczywiście
poza panami
ja teraz
też,
radnymi, ta informacja jest dla wszystkich tutaj mieszkańców bardzo ciekawa.
odbijam, chcę zapytać pana prezydenta o jedną rzecz. Panie prezydencie, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, co jest solą tego miasta?
no pewnie interes mieszkańców, prawda?
Mieszkańcy.
Pewnie, panie radny, panie prezydencie.
W związku z tym, tak jest, proszę pana, więc słuchać trzeba radnych, trzeba słuchać też mieszkańców miasta.
Ależ panie, panie radny, ależ panie radny, no piękne słowa, ja słucham, dlatego przyszedłem.
Jeżeli, jeżeli... Nie, nie, nie. Kontynuuję. Jeśli pan pozwoli, pan...
Zabrakło może z dwanaście lat temu przyjść jak M P Z-y były przyjmowane.
A my słyszymy, bo nie dostaniemy pieniędzy. No.
Dobrze.
Więc słuchać mieszkańców.
Ale ja dlatego jestem, bo bym się bał i nie przyszedł.
I ja, ja panu powiem jedną rzecz, że tych pieniędzy w tym budżecie nie ma.
Poprzednicy nie przychodzili.
Ale to nie znaczy, że w tym mieście są ludzie, którzy pana proszą wręcz od wielu lat, a raczej urząd, nie pana, od czterech miesięcy pana, bo, bo czeka Wczasowa, bo czeka Sułkowskiego, bo czeka Szafranka, bo czeka Joluchny Emelianów, bo czeka Grzybowa,
Mnie? Cztery, dwa miesiące, bo dopiero dwa miesiące temat wyszedł. Oczywiście. Ależ oczywiście.
Zaborowskiej.
Zaborowskiej.
No właśnie.
Ja panu mógłbym wymienić.
Dlatego, dlatego panie radny,
W związku z tym, bardzo przepraszam, już nie przerywajcie.
A miała być w planie.
Realizujmy to, na co ludzie oczekują, a nie realizujmy na siłę i stawiajmy kolejnego pomnika tego, czego ludzie nie chcą.
Tak jest.
bardzo dobrze, bardzo zgadzam się.
A do szpitala owszem potrzebne, to wykorzystać te, które są.
Dlatego, dlatego zaproponowałem dla państwa radnych takie narzędzie, to będzie ranking ulic, tak? Między innymi będzie budowa nowych ulic.
To jedno mówię, jeżeli ma powstać droga, nie powstanie, ale normalna ten, a nie, że dojadą kontener.
Zaproponowaliśmy to, ja korzystam ze swoich doświadczeń, mówią, to nie radni zaproponowali, tylko ja już zaproponowałem na spotkaniach, ale trochę bez współpracy z miastem.
Je, je, nie,
No tak trochę
Jeszcze tu nie byli.
to nie, o tej współpracy to możemy rozmawiać długo, ja jestem
to, no tak to bywa. No już poprawiamy to, dzisiaj podpisaliśmy takie porozumienie, które pokazuje, że będziemy inaczej działać.
bardzo dobrze, że można i mam nadzieję, że będzie też wszystko otwarte.
No to jest świeże. Świeży temat.
Droga wojewódzka, która krzyżuje się z tą drogą na Płaszewko w elemencie tam pierwszych trzystu czterystu metrów, to jest teren miasta.
Tak.
I tu miasto wiedziało o każdym kroku, który my tam robimy, bo dzisiaj budujemy część tej drogi na terenie miasta.
Poprzedni prezydent podpisał. No,
Miasta, zamiast połączyć.
Co do celu jeszcze połączenia drogi wojewódzkiej z krajówką, bo to jest jakby ten języczek uwagi, czy można dostać na to środki unijne, czy nie, to wykorzystanie właśnie tej drogi na Płaszewku, którą tutaj jakbyśmy prosto pojechali osiemset metrów,
ale
No to jest.
nawet sześćset metrów chyba, można osiągnąć ten cel połączenia drogi wojewódzkiej z drogą krajową.
mam tu mapkę i chcę też przyznać, bo jak przejechałem, no nie do końca ten sam, bo do szpitala nie dojedziemy, a to bardzo...
Ale to
Ale, ale, ale jechał, jechał pan przez Sułkarskiego w dół.
Spokojnie. Wy dojedziecie, wy dojedziecie.
Nie, proszę pana, jest,
Proszę państwa, proszę państwa,
lokalną
dokładnie, dokładnie.
ale proszę państwa,
karetka dojedzie do tego szpitala.
Krócej niż tamtędy.
Jest bardzo dobry zjazd od szpitala, na pewno pan tam był.
proszę państwa, jest, na pewno będzie, na dzisiaj, dzisiaj, proszę państwa,
No. Tylko dwie dziury.
Dokładnie.
Stąd dwoma drogami szybko dojedziemy do szpitala.
proszę państwa, na dzisiaj, na dzisiaj,
Dużo szybciej.
Dużo szybciej niż tędy.
na dzisiaj, na dzisiaj problemu w cudzysłowie nie ma, bo nie ma pieniędzy.
Przez te ronda wszystkie.
To jest największy problem tego miasta.
Pod kątem prostym.
Tam zagęszczenia przy szpitalu nikt nie widział, jest dojazd spokojny.
Natomiast najprawdopodobniej, naj, proszę państwa, najprawdopodobniej, bo to jest racjonalne, wskazane jest wykorzystanie tego połączenia tutaj, ale to jest tylko lokalnie, bo dalej pozostaje problem przebicia się z tamtej strony miasta do ulicy Gdyńskiej, tak? Bo oczywiście połączenie tutaj jest jak najbardziej wskazane. Ja przejechałem ten teren na rowerze, jest już pas drogowy wycięty, gmina zrealizowała ten odcinek,
Szpital może od Hubalczyków. Tak, ja też jeżdżę.
A tutaj położyliśmy sieć.
pewnie tu położyła sieć, ale wymaga to połączenia. Tylko kto to zrobi, panie sekretarzu?
Tak jest. No możemy się dogadywać.
Będziemy rozmawiać. Natomiast To będzie dysk- dyskusja pomiędzy, pomiędzy radnymi i, i samorządami, obydwoma.
Czyli w piątek, W ten piątek, tak?
Ten piątek,
Ten, ale to jest tylko na komisji dyskusja, tak? To jest, to jest dyskusja na komisji. Co prawda ten, ta komisja zajmuje się ringiem tym, który jest w realizacji, ale dzisiaj proponuje pan przewodniczący, żeby się dowiedzieć, co z tym, z tą częścią, bo to jest jedno większe zadanie.
A czy my możemy być na tej komisji?
To już pan przewodniczący decyduje.
Nie, z tym, że nie,
Komisja jest niewielka, trzyosobowa, ale merytoryczna.
Może być ile no.
Proszę państwa.
Panie prezydencie, o dwunastej.
Publicznej w dziewięćdziesiątym czwartym weszło. No i, no i troszkę, troszkę na ten temat wiem. Nie muszę już prawników pytać.
No, ale pani, pani, pani też
Chciałam zapytać pana prezydenta, moment, tylko chwileczkę. Czy podjęcie decyzji o wyborze tego projektu przez pana Kobylińskiego bez konsultacji z radnymi i z mieszkańcami, czy może być, czy nie może być obalone? Bo niestety uważam, że tak.
Tylko zapłacić trzeba za projekt.
Trzeba zapłacić za projekt.
No ale trudno, lepiej
Proszę bardzo, niech pan prezydent Kobyliński zapłaci za projekt.
Za akwapark, za projekt, za parę innych rzeczy. Proszę, to teraz dajmy panu Andrzejowi.
Proszę bardzo.
Czwarty się.
Przepraszam, proszę bardzo.
Proszę Państwa, dla mnie y, najważniejsze jest y, to, co mówią mieszkańcy. Na pewno jako radny nie podniosę już, wiem, ręki za tym, żeby tutaj szła droga. Pisałem o tym dwa lata temu w swojej gazecie. Był taki temat Wszechnica społeczna i tam na temat ringu żeśmy się wypowiadali. Pan prezydent mówi tutaj prawdę i tylko prawdę. Ona nie, nie zawsze jest dla nas wygodna. Tu zawsze była planowana droga, ale zmieniła się sytuacja, bo dwadzieścia lat mieszkania tutaj jest jakby zasiedzenie w spokoju i przyzwyczajenie, przyzwyczajenie się i zaakceptowanie tego stanu, który jest. I teraz wcinanie się tutaj w komfort pewnego życia, które jest moim zdaniem istotną rzeczą, no nie może tak być. Dzisiaj z panem prezydentem przegadaliśmy ponad godzinę czasu na ten temat i, mu, i mówiliśmy, przynajmniej i on, i ja, że trzeba rzeczywiście ludzi, którzy mają o tym pojęcie, chociażby pani, wejść i zobaczyć, jakie będą negatywy i pozytywy. Tak? Na razie nie zostało wydatkowane zbyt dużo pieniędzy w skali miasta, żeby nie można się było z tego wycofać, a poza tym, a poza tym pojawiają się inne alternatywy, które można w bardzo piękny sposób wykorzystać. Ja byłem radnym prawie osiemnaście lat, wiceprezydentem, ostatnie cztery lata temu, przez cztery lata nie byłem.
Oczywiście,
Ale wiem, że rozmowy z partnerami gminnymi nie było, bo taki był charakter tego pana, który, który, który rządził. I doszliśmy do wniosku, pan prezydent to wspominał, żeby rzeczywiście tą komisję do spraw ringu w jakiś sposób uspołecznić, Żebyście do tej komisji dali dwie, trzy osoby, które rzeczywiście mają pojęcie, ale również nie tylko pojęcie o tym, że tego ma nie być, ale pojęcie również i pewnych konsekwencji i działań prawnych, żeby to można było wyprostować, żebyśmy określili również straty miasta, bo pan prezydent tutaj wyraźnie mówi, że on za to odpowiada, że nie może zniweczyć środków publicznych. Ja też coś na ten temat wiem, bo szczypie się mnie do dzisiejszego dnia zapewne właśnie stare, ale społeczne sprawy, tak?
Stare rzeczy. No.
Za sprawy, które były w kierunku mieszkańców. I proszę Państwa, idźmy w tym kierunku. Na razie jakby pośpiechu też nie ma, bo nie ma pieniędzy na to, że to będzie realizowane.
To jest najmniejsze niestety.
I to jest jakby, to jest jakby jeden element. To jest, to, to jest jakby jeden element.
Projekt.
Natomiast, ale proszę panią, no pani nic nie wnosi do tej dyskusji, oprócz tego, że pani coś tam mówi. Ja też mówię o sprzeciwie. Ja również mówię o tym, że nie ma atmosfery wśród radnych w tej chwili, żeby rzeczywiście tutaj ta droga powstała. I trzymajmy się tego. Natomiast musimy społecznie dać akceptację pewnych strat finansowych, które nie, niebywale będą, tak? Czy one będą większe, czy mniejsze, ale będą. I, i szukamy alternatywy. I teraz, proszę Państwa, już całkiem z innej beczki. Niedawno, jak w poniedziałek, rozpatrywaliśmy na naszym klubie sprawę y, komercjalizacji szpitala. I też społeczność zaczyna się budzić. To dobrze, może za późno ta społeczność się budzi, ale w końcu bądźcie partnerami na decyzję władzy wykonawczej. Mać, będziecie mieli za sobą radnych i naprawdę, jeżeli gdzieś, bo proszę Państwa, jest pewien taki egoizm. Proszę zobaczyć, jak protestowali mieszkańcy ulicy Rejtana, to pozostali mieszkańcy mieli to w nosie. Jak Dębow, na Dębowej chcieli stawiać e, telefonię komórkową, to tylko Dębowa protestowała.
No nie, bo my byliśmy, to nam powiedziano, że to nie nasza sprawa, nie?
Przepraszam bardzo.
Ale chwileczkę, daj mi pani skończyć. No dlaczego, jeżeli stawiano na Kalinowej, to protestowała Kalinowa. Teraz stawiają na Konarskiego, chcą postawić.
Ale to chyba naturalne, żeby
Nie, to nie jest właśnie naturalne.
Nie można się wszystkim zgodzić.
Powinniśmy być solidarni w stosunku do pewnych działań, które to działania burzą pewien komfort psychiczny mieszkańców.
Tak, ale od reprezentacji właśnie
Ale zawsze wyższa koszula ciału.
Przepraszam, ale to, co pan
Tak.
radni wybierani przez
powiedział, to jest w
Ale, no dobrze,
mieszkańców, tak?
wyniku braku informacji dla, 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 dla ludzi.
ale, ale,
No ale
ale, ale, ale chciałbym, żeby pan, ale chciałbym, żeby pan mnie
Braku informacji z miasta do ludzi.
lokalni.
zrozumiał, że idziemy w tym kierunku, żeby tutaj drogi nie było, tak?
No. Ja pana rozumiem wszystko, ale to reasumując
Ale
To jest
pańską wypowiedź, to oczekuję informacji, przekazania dla
proszę nam nie zarzucać, że nie protestowaliśmy na Rejtana.
Nie taka, dokładnie.
nas wszystkich tutaj, co jesteśmy. Bo jeżeli będziecie państwo siedzieć w komisji i znowu będziecie przyklepywać, to będzie tak jak za poprzedniego prezydenta.
Bo głównie, bo mówię, niepokój w nas naprawdę wzbudziło to, jeżeli chcieliśmy dojazdu
Raczej,
A my tego nie chcemy i dlatego to jest wynik naszego tu spotkania i okazania, że my się z tym nie godzimy.
Warszawy do Głębokic, a nam powiedziano, że nie da rady z tej drogi, bo to jest droga szybkiego ruchu i do
Nie będzie szybkiego ruchu.
No ale to widzi pan, jak można ten, ja mam, ja mam z Dimu ten i dlaczego nie będzie?
Lokalnego, a tamta będzie pewnie dalej dla tego ruchu tranzytowego. Tak to będzie realnie. Także to będzie, bo, bo jest potrzebne, więc nie, nie tak radykalnie, natomiast na pewno mogę być, jestem przekonany, że my dzisiaj nie mamy pieniędzy na wkład własny, bo nawet jak będą środki unijne, to dzisiaj ja nie widzę realnie możliwości na wkład własny na te, na te drogi. Bardziej prawdopodobnie jest wykorzystanie tego, co wykonała gmina i tu się dogadujemy. Do tej pory nie było takiego dogadywania, ale...